Był początek trzynastego wieku, gdy na polskie ziemię przybyli oni. Rycerze w białych płaszczach z czerwonym krzyżem na piersi. Templariusze. Zakon, którego imię budziło szacunek i strach w całej Europie. Nieśli ze sobą nie tylko miecze, ale i tajemnice. Byli bogaci, zorganizowani i, co najważniejsze, niezależni od żadnego króla. Odpowiadali tylko papieżowi. Władcy Polski patrzyli na nich z podziwem. Ich dyscyplina, fortuny i wpływy mogły stać się potężnym wsparciem w czasach, gdy kraj był rozdarty między książętami. To właśnie wtedy rozpoczęła się historia templariuszy na ziemiach polskich. Historia pełna blasku i mroku. Pierwsze nadania otrzymali od księcia Henryka Brodatego i jego żony Jadwigi Śląskiej. Zakon szybko rozgościł się w dobrach na Pomorzu, w Wielkopolsce i na Śląsku. Ich komandorie powstawały w miejscach, które dziś owiane są legendą. Chwarszczany, Rurka, Myślibórz, Oleśnica Mała. Lud widział w nich świętych wojowników, ale niektórzy szeptali, że nocami w ich kaplicach odprawiano dziwne rytuały, że modlili się nie do Boga, lecz do jakiegoś tajemnego bóstwa, Bafometa, że skarby, które przywieźli z Ziemi Świętej, były przeklęte. Templariusze byli intrygujący, zamknięci, obcy. Ich klasztory przypominały twierdze, a dokumenty spisywali szyfrem, którego nikt poza nimi nie potrafił odczytać. Zakon rósł w siłę, aż stał się jednym z najbogatszych właścicieli ziemskich w Polsce. Ale nikt nie przypuszczał, że ta potęga pewnego dnia obróci się w ruinę, że przyjdzie noc, w której białe płaszcze zapłoną, a ich sekrety znikną razem z nimi.
Templariusze nie przybyli do Polski, by siać wojnę. Przybyli po coś cenniejszego, po wpływy. Tam, gdzie inni rycerze widzieli miecz, oni widzieli księgę rachunkową. Tam, gdzie inni zdobywali zamki, oni zdobywali ziemię, przywileje i dusze. Ich twierdze w Polsce stały się centrami handlu, dyplomacji i bankowości. Bo to właśnie oni jako pierwsi stworzyli system finansowy, który dziś nazwalibyśmy bankiem. Kupcy i książęta deponowali u nich złoto, a w zamian otrzymywali tajemnicze kwity z pieczęcią zakonu. Z tym dokumentem mogli podróżować po całej Europie i wypłacić swoje bogactwo w dowolnej komandorii. To był średniowieczny kredyt zaufania. Dosłownie.
Templariusze w Polsce nie tylko gromadzili skarby. Oni potrafili nimi zarządzać. Z ich inicjatywy rozwijały się osady, młyny, winnice. Wznosili zamki, stawiali kościoły, a przy okazji gromadzili informacje. Bo władza nie rodzi się z miecza, lecz z wiedzy. I to właśnie wiedza, którą posiadali, zaczęła budzić strach. Kronikarze wspominają, jak książęta zaczęli patrzeć na nich z nieufnością. Nie rozumieli, jak bracia zakonni mogą obracać tak ogromnym majątkiem, jak to możliwe, że potrafią wpływać na decyzje możnych, że niektórzy z nich znikają z klasztorów i wracają po latach bogatsi niż kiedykolwiek. Zakon templariuszy stał się państwem w państwie. Ich majątki były nietykalne, ich decyzje niepodważalne. Wielu władców obawiało się, że pewnego dnia nie to oni, lecz zakon przejmie władzę nad Polską, bo tam, gdzie król musiał błagać o wsparcie, templariusz po prostu otwierał swoje skrzynie ze złotem. Ale złoto to nie wszystko. Wraz z nim przyszła pycha. A pycha, jak zawsze, prowadzi do upadku. Bo w chwili, gdy templariusze uwierzyli, że są nietykalni, gdzieś w Europie ktoś już planował ich zagładę i kiedy ogień zapłonął w Paryżu, jego echo dotarło także tutaj, nad polskie ziemia.
trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku, dzień, który przeszedł do historii jako Czarny Piątek Templariuszy. W Paryżu na rozkaz króla Filipa czwartego Pięknego rozpoczęły się masowe aresztowania członków zakonu. Bracia w białych płaszczach zostali wyrwani z klasztorów, skuci łańcuchami, oskarżeni o herezję, bluźnierstwo i kult szatana. To był początek końca. Wieść o upadku zakonu rozeszła się po Europie szybciej niż ogień i jak ogień pochłonęła wszystko, czego dotknęła. Władcy, którzy wcześniej klękali przed templariuszami, teraz z radością odbierali im ziemię. Kościół, który ich błogosławił, milczał. Papież Klement piąty ugiął się pod presją Filipa i potwierdził wyroki. Zakon ubogich rycerzy Chrystusa przestał istnieć. Ale co z Polską? Tutaj templariusze również mieli swoje twierdze, swoje skarby i swoich ludzi. Kiedy z Paryża nadeszła wieść o aresztowaniach, polscy bracia zrozumieli, że muszą działać szybko. Wielu z nich zniknęło z dnia na dzień. Niektórzy spalili dokumenty, inni zakopali kosztowności, jeszcze inni po prostu rozpłynęli się w cieniu.
Legenda głosi, że ostatni mistrz templariuszy w Polsce kazał rozdzielić zakonny skarb na części i ukryć go w różnych miejscach. Pod kaplicą w Chwarszczanach, w ruinach Rurki, a może w jeziorze niedaleko Czaplinka. Do dziś nikt nie znalazł niczego, co można by nazwać pewnym dowodem. Tylko ślady, kamienie, krzyże bez nazwisk, jakby bracia naprawdę zniknęli razem ze swoimi tajemnicami. Niektórzy uciekli do Czech, inni mieli schronienie u książąt piastowskich, którzy nie chcieli otwarcie wystąpić przeciwko papieżowi. Ale jedno jest pewne. Polska stała się dla wielu ostatnim bastionem templariuszy. Tu przetrwali dłużej niż gdziekolwiek indziej. A może nigdy naprawdę nie odeszli? Bo wkrótce, w miejscu, gdzie kiedyś modlili się templariuszy, pojawił się nowy zakon, równie tajemniczy – Joannici. Gdy płomienie pochłonęły templariuszy w Paryżu, a ich potęga legła w gruzach, w Europie pojawił się nowy gracz, zakon Joannitów, znanych też jako kawalerowie maltańscy. Otrzymał od papieża zadanie przejęcia wszystkich dóbr po zniszczonym zakonie świątyni. Oficjalnie po to, by zachować ciągłość chrześcijańskiego dzieła. Nieoficjalnie, by zatrzeć wszelki ślad po templariuszach. W Polsce proces ten przebiegał spokojniej niż na Zachodzie. Nie było stosów ani masowych aresztowań. Ziemie templariuszy, te same twierdze, klasztory i wsie po prostu zmieniły właścicieli. W Chwarszczanach, w Rurce, w Oleśnicy Małej czerwony krzyż templariuszy zastąpił biały krzyż Joannitów. Ale ludzie mówili, że w środku nic się nie zmieniło. Miejscowi szeptali, że Joannici to ci sami bracia, tylko w nowych płaszczach, że wielu templariuszy po prostu przyjęło nowe śluby, zachowując dawne sekrety. W kronikach widać dziwne zbieżności. Te same nazwiska, te same przywileje, ten sam sposób działania. Zakon przetrwał, ukrywając się w cieniu własnego następcy. W kościołach, które przejęli Joannici, pozostały symbole zakazane przez papieskie edykty, ośmioramienne gwiazdy, tajemne znaki, których znaczenia nikt już nie rozumiał. W Chwarszczanach, gdzie do dziś witraże świecą krwawym światłem, można zobaczyć coś, co wygląda jak portret templariusza, z datą, która nie powinna istnieć. Czy to przypadek? Czy może znak, że templariusze nigdy nie zniknęli, tylko przeszli do innego zakonu pod nowym imieniem?
Z czasem Joannici stali się potężni, bogaci, wpływowi, ale nie mieli tej samej tajemnicy w oczach. Nie byli mystykami, nie szeptali modlitw w nocy, nie trzymali się z dala od ludzi. Byli jak nowa maska starego ducha, dziedzicy krzyża, ale nie jego sensu. I choć historia oficjalnie mówi, że templariusze przestali istnieć, to właśnie wtedy, pod płaszczem Joannitów, zaczęła się ich druga, ukryta epopea. Cień, który nigdy nie przestał rosnąć. Zakon świątyni przestał istnieć na papierze, ale nie w rzeczywistości. Bo jeśli coś było w templariusach potężniejsze niż złoto, to ich tajemnica. I tej tajemnicy nie dało się spalić na stosie. Po rzekomym rozwiązaniu zakonu pojawiły się dziwne pogłoski. Mówiono, że nie wszyscy bracia uciekli za granicę. Niektórzy mieli pozostać w Polsce, żyjąc w ukryciu, jako pustelnicy, zakonnicy, a czasem jako zwykli ludzie, którzy tylko nocą spotykali się w starych kaplicach. To tam, w ciszy, mieli przechowywać wiedzę i rytuały dawnego zakonu. Z czasem zaczęto mówić o bractwach templariuszowych, które działały w cieniu kościoła. Nie miały nazw, nie miały statutów, tylko symbole. Krzyże wyryte na kamieniach, znaki na drzwiach, układy dłoni rozpoznawane tylko przez wtajemniczonych. Niektórzy badacze twierdzą, że z tych właśnie tajnych zgromadzeń wywodzą się późniejsze loże masońskie. Że masoneria, różokrzyżowcy, a nawet niektóre zakony rycerskie są duchowymi spadkobiercami templariuszy. W Polsce te ślady są wyjątkowo wyraźne. W starych kronikach i dokumentach klasztornych można znaleźć wzmianki o braciach zakonnych bez przynależności, którzy pojawiali się w miastach takich jak Poznań, Wrocław, Kraków. Nie nosili symboli, nie składali przysiąg przed biskupami, ale ich obecność była odczuwalna. Zajmowali się rzemiosłem, architekturą, budową świątyń. Jakby wciąż wykonywali święte zadanie, strzegli tajemnicy konstrukcji, proporcji, wiedzy. Niektórzy historycy mówią wprost, templariusze nie zniknęli, lecz ewoluowali. Przemienili się w sieć dyskretnych bractw, które przez wieki przekazywały swoją mądrość pod różnymi imionami. Bractw, które miały wpływ na powstawanie nowych idei. Od renesansu po rewolucję. Ale w Polsce ta linia była szczególna, bo tutaj nie chodziło o władzę ani złoto. Tutaj chodziło o przetrwanie ducha, o zakon, który przeszedł w cień, ale nigdy nie przestał czuwać.
A jeśli spojrzeć uważnie, w symbolach polskich miast, herbach i architekturze, można wciąż dostrzec ich ślady, jakby templariusze naprawdę nigdy nie odeszli.
Od wieków legendy o templariuszach krążą wokół jednego słowa – skarb. Nie chodzi tylko o złoto, choć i tego mieli podobno niewyobrażalne ilości. Chodzi o coś więcej, o wiedzę, o relikwie, o potęgę, która mogła zmienić losy świata. Gdy w tysiąc trzysta siódmym roku w Paryżu rozpoczęły się aresztowania, królewscy żołnierze znaleźli w templariuszowych skarbcach pustkę. Nie było ani złota, ani srebra, ani dokumentów. Wszystko zniknęło, jakby ktoś przewidział nadchodzącą katastrofę. Według jednej z teorii część braci miała uciec na północ, przez Ren, przez Pomorze, aż do Polski. To właśnie tutaj miał trafić zaginiony skarb zakonu świątyni. Ślady tej historii prowadzą w kilka miejsc. Pierwsze – Chwarszczany. Kaplica na odludziu o niezwykłej, niemal mistycznej architekturze. Pod jej fundamentami archeolodzy znaleźli dziwne podziemne korytarze prowadzące donikąd. Niektórzy uważają, że właśnie tam ukryto skrzynie ze złotem, dokumenty i przedmioty o niezwykłej mocy. Być może nawet legendarny święty Graal. Inne legendy wskazują na Rurkę, dawną komandorię templariuszy niedaleko Gryfic. Podobno, zanim Joannicy przejęli to miejsce, znaleziono tam zasypane wejście do podziemi, a w środku znak krzyża i wypalone świece. Ktoś tam był i wiedział, że wkrótce trzeba będzie zniknąć. Ale najciekawsza z opowieści dotyczy jeziora Drawsko. Woda głęboka, ciemna, a w jej sercu maleńka wyspa, której nikt nie badał do końca. Lokalne podania mówią, że pewnej nocy tuż po upadku zakonu wędrowcy widzieli, jak przez las ciągnął orszak konny z wozami, które zatoczyły krąg nad brzegiem jeziora. Rano po nich nie było śladu. A nocą, kiedy wiatr milknie, podobno słychać dźwięk łańcuchów i cichy brzęk metalu pod wodą. Czy to tylko legenda? A może templariusze naprawdę ukryli coś w polskich ziemiach, wierząc, że tutaj, w kraju jeszcze wolnym od zachodnich intryg, ich dziedzictwo przetrwa? Współcześni poszukiwacze skarbów wciąż próbują to sprawdzić. W Chwarszczanach prowadzone są badania georadarowe, w Drawsku nurkania. Ale jak dotąd nikt nie znalazł niczego pewnego.
Tylko ciszę. Jakby Polska naprawdę była ich ostatnim azylem i ich grobowcem. Skarb templariuszy to nie tylko złoto i srebro. To coś znacznie cenniejszego. Od wieków powtarza się legenda, że zakon świątyni był strażnikiem świętych relikwii z Jerozolimy, przedmiotów, które mogły odmienić losy świata. Niektóre z nich miały być darami królów, inne zdobyczami wypraw krzyżowych, jeszcze inne reliktami samego Chrystusa. Według starych kronik templariusze posiadali szczątki Krzyża Świętego, włócznie przeznaczenia, a nawet fragment Arki Przymierza. Ale najczęściej mówi się o jednym artefakcie – Świętym Gralu. Nie kielichu w dosłownym sensie, ale symbolu, naczyniu, które miało przechowywać tajemnicę nieśmiertelności, boskiej mocy lub wiedzy sprzed czasów chrześcijaństwa. I tu zaczyna się polski wątek. Kiedy zakon upadał, część relikwii miała zostać ewakuowana z Francji i przewieziona w bezpieczne miejsce. Nie do Anglii, nie do Szkocji, lecz na wschód, na ziemie słowiańskie, do Polski, gdzie templariusze mieli swoje najwierniejsze komandorie. W Chwarszczanach, w głębi kaplicy, znajduje się ołtarz o niezwykłej konstrukcji. Pod nim odkryto kamienną płytę z wyrytym symbolem dwóch krzyży splecionych w znak niespotykany w żadnym innym miejscu Europy. Podczas badań georadarowych wykryto pod posadzkami pustą przestrzeń, jakby małą komnatę. Nikt jej nie otworzył. Czy to możliwe, że właśnie tam spoczywa relikwia, o której świat zapomniał? Niektórzy badacze twierdzą, że templariusze nie przywieźli Grala, ale coś innego. Tablicę światła, starożytny artefakt, który miał przechowywać tajemnicę wiedzy sprzed czasów chrześcijaństwa. Inni mówią, że w Polsce przechowywano czarny kamień, rzekomo z samego serca świątyni Salomona. Kamień, który miał moc nad życiem i śmiercią. Brzmi jak legenda. Ale kiedy w latach dziewięćdziesiątych archeolodzy zbadali kryptę w okolicy templariuszowskiej kaplicy, natrafili na coś dziwnego. Małą komorę wypełnioną popiołem, który nie pochodził z drewna ani z ludzkich szczątków. To było coś innego. Materiał nieznanego pochodzenia o składzie chemicznym, którego nie potrafiono jednoznacznie wyjaśnić. Czy to dowód? Nie, ale może ślad. Bo może prawda o templariuszach nie leży w złocie, tylko w tym, czego strzegli. Wiedzy, która była zbyt niebezpieczna, by przetrwać w rękach zwykłych ludzi. I może właśnie dlatego ukryli ją w Polsce, kraju, który w ich oczach był daleko od chciwości Zachodu i z szaleństwa królów.
Templariusze zniknęli z kronik, ale nie z historii.
Ich duch przetrwał i to właśnie w Polsce miał znaleźć nowy dom. Bo tutaj, pośród lasów, rzek i zamków, rodziła się nowa elita, polskie rycerstwo. I wielu z nich, choć nigdy nie przyznali się do tego wprost, miało w sobie coś z dawnych rycerzy świątyni. Po upadku zakonu wielu templariuszy schroniło się w klasztorach, w dobrach należących do Piastów i Joannitów. Z czasem część z nich miała się wmieszać w miejscową ludność, przyjąć nowe nazwiska, a ich potomkowie związać się z rodzącą się polską szlachtą. Nie ma na to dowodów w dokumentach, ale są przesłanki. Niektóre herby rycerskie z czternastego i piętnastego wieku mają symbole niemal identyczne z templariuszowymi znakami. Dwa krzyże, miecz wbity w ziemię, czasem nawet dwa konie na jednym grzbiecie, znak ubóstwa templariuszy. W kronikach z epoki pojawiają się też wzmianki o braciach rycerskich z zachodu, którzy mieli uczyć młodych polskich rycerzy sztuki wojennej, strategii, ale i dyscypliny duchowej. Niektórzy historycy sugerują, że właśnie dzięki nim polskie rycerstwo zaczęło różnić się od zachodniego. Było mniej brutalne, bardziej lojalne, silniej zakorzenione w idei służby. Jakby templariusze pozostawili tu swoje moralne dziedzictwo. A może i coś więcej. W niektórych starych rodach mówi się do dziś o starych księgach przechowywanych od pokoleń. O manuskryptach, które przeszły z rąk do rąk, zawierając wiedzę nie tylko o rycerstwie, ale i o symbolice, tajemnych naukach, medycynie, astronomii. Niektóre z tych rodzin, jak rody z Pomorza, Wielkopolski czy Śląska, przez wieki utrzymywały tajemnicze powiązania z klasztorami w dawnych siedzibach templariuszy. Legenda głosi, że raz na sto lat w ruinach kaplicy w Chwaszczanach pojawia się cień rycerza w białym płaszczu. Nie mówi, nie porusza się, tylko czuwa. Jakby pilnował czegoś, co wciąż pozostaje ukryte. Czy to tylko ludowa bajka? A może echo dawnego przymierza między templariuszami a Polską, która dała im schronienie, gdy cały świat się od nich odwrócił? Bo jeśli templariusze rzeczywiście osiedlili się tutaj, jeśli ich krew i ich wiedza przetrwały wśród polskich rodów, to Polska może być nie tylko ich ostatnim azylem, ale także miejscem, w którym wciąż bije ostatnie serce zakonu świątyni.
Historia lubi zostawiać ślady. Nie zawsze są to dokumenty, pieczęcie czy kroniki.
Czasem ślady te kryją się w symbolach, które przetrwały wieki. W Polsce, w miejscach, gdzie kiedyś stali templariusze, można znaleźć znaki, które zdają się mówić więcej niż niejedna księga. Na ścianach kaplic, w kamieniach nagrobnych, w herbach rodów rycerskich wszędzie powtarza się ten sam motyw. Krzyż równoramienny, dwa miecze, słońce i księżyc splecione w jeden znak. To nie są przypadkowe ozdoby, to język symboli, którym templariusze mówili do świata. Weźmy Chwarszczeń, miejsce, które do dziś emanuje dziwną energią. Na witrażach można dostrzec symbole alchemiczne, których znaczenie sięga daleko poza chrześcijańską tradycję. W podłodze ukryty jest wzór przypominający gwiazdę o ośmiu ramionach, symbol harmonii, równowagi i tajemnicy boskiego światła. Czy to tylko dekoracja, czy może echo templariuszowskiej wiedzy o geometrii i świętej proporcji, tej samej, którą posługiwano się przy budowie świątyni Salomona? Podobne znaki można znaleźć w herbach wielu polskich rodzin szlacheckich. Ostoja, Abdank, Topór. Każdy z nich ma w sobie elementy, które niektórzy badacze wiążą z zakonem templariuszy. Czy to możliwe, że polska heraldyka przechowała część templariuszowskiego kodu? Że rycerskie rody, które przez pokolenia służyły królom, w rzeczywistości nosiły w sobie cząstkę duchowego dziedzictwa świątyni? Jest jeszcze inny trop. W starych kościołach Pomorza i Wielkopolski odnaleziono kamienne płyty z wyrytymi symbolami równoramiennego krzyża i słońca. Niektóre z nich ustawione są w taki sposób, że w dzień przesilenia letniego promień słońca pada dokładnie w ich środek. Jakby ktoś chciał połączyć światło z krzyżem, niebo z ziemią. To już nie religia. To starożytna wiedza o harmonii i czasie, którą templariusze mogli przywieźć z Bliskiego Wschodu. A wśród legend, które krążą do dziś, jest jedna wyjątkowa. Mówi, że jeżeli się zrozumie znaczenie templariuszowskich symboli i odnajdzie ich układ na ziemiach Polski, wskażą one drogę do miejsca, gdzie bracia świątyni ukryli swój ostateczny sekret. Nie złoto, nie relikwie, ale prawdę o tym, kim byli naprawdę. Bo może największa moc templariuszy nie tkwiła w ich mieczach ani w ich bogactwie, lecz w wiedzy, którą przekazywali w ukryciu. Przez symbole, przez kamienie, przez krew rodów, które przetrwały aż do dziś.
Wydawałoby się, że templariusze to przeszłość. Zakon, który spłonął w ogniu herezji, którego ślady zatarł czas i polityka. A jednak, gdy spojrzysz uważnie, zobaczysz, że ich duch nigdy naprawdę nie zgasł. W Polsce wciąż istnieją miejsca, w których historia świątynnych rycerzy pulsuje pod ziemią. Ruiny w Chwarszczanach, kaplica w Rurce, stare mury w Oleśnicy Małej. Wszystkie te miejsca łączy coś nieuchwytnego. Jakby czas się tam zatrzymał, jakby echo modlitwy sprzed siedmiuset lat wciąż unosiło się w powietrzu. To właśnie tutaj duch templariuszy miał przetrwać, przebierając nowe formy. Nie już jako zakon, nie jako potęga zbrojna, ale jako idea. Idea odwagi, lojalności, wiary w coś większego niż człowiek. W średniowieczu templariusze bronili pielgrzymów, w czasach nowożytnych ich duch miał inspirować tych, którzy bronili wolności. Niektórzy historycy mówią, że polskie rycerstwo, a później nawet konspiratorzy dziewiętnastego wieku przejęli ich symbolikę i sposób myślenia. Bo w każdej epoce potrzebni są ludzie, którzy wierzą w misję, nie w rozkaz. Współcześnie templariusze są tematem książek, filmów i teorii spiskowych, ale w cieniu sensacji wciąż bije prawdziwe pytanie. Kim byli naprawdę? Czy zakon, który powstał, by chronić wiarę, nie stał się w końcu strażnikiem wiedzy, której Kościół się obawiał? Czy dlatego musiał zniknąć nie z powodu chciwości Filipa Pięknego, ale dlatego, że odkrył coś, co mogło zachwiać całym światem chrześcijańskim? Polska stała się ich schronieniem, może nawet drugim domem, ziemią, na której mogli ukryć to, czego nie mogli uratować w Paryżu. Ich symbole, ich duchowość i ich sekrety przetrwały w kamieniach, w herbach, w legendach. A może i w nas, w narodzie, który tyle razy musiał walczyć o przetrwanie, tak jak oni. Bo templariusze nie byli tylko wojownikami. Byli strażnikami idei, że prawda i wiara są większe niż moc, że lojalność wobec dobra jest silniejsza niż miecz. I może właśnie dlatego ich tajemnica przetrwała. Nie w złocie, nie w relikwiach, ale w ludziach, którzy wciąż szukają sensu, odwagi i światła w świecie pełnym cieni. Dziś mówi się, że ich duch wraca, że coraz więcej ludzi czuje potrzebę szukania ukrytej wiedzy, zapomnianej mądrości, dawnych wartości. Być może to właśnie jest powrót świątyni. Nie z kamienia, lecz z serc. Bo jeśli templariusze naprawdę odeszli, to tylko po to, byśmy któregoś dnia mogli ich odnaleźć w sobie.